Leć.
Jest scav na lewo. Nie widzi nas.
A ślepy, no.
Nie widzi nas. Co to kurwa?
Head.
Kurwa, zabiłaś go. Ja.
Tak. Tak.
Nie widział nas.
No ale co? O co ci chodzi? Miałem go nie zabijać?
No.
Ale ja idę po niego zwłoki.
A.
Ma broń. Tak, później by mnie zajebał w plecy.
Albo kogoś innego.
Kładź się. Dawaj, kurwa. O kurwa!
Jest.
Ło, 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 do mnie, do mnie! Spierdalam! Do ciebie.
Drugi. Uważaj, na lewo jest. Był.
Wiem, wiem, wiem.
Jest.
Masz go?
No, za tym gównem. Z góry go wezmę. Z prawej jest.
Aaaa!
Z prawej.
Widzę. Dobra, masz go.
Ten leży, z prawej jest.
Patrzę plecy.
Ty. Leży, żyje, żyje.
Masz go? Masz go? Dobra.
Nie, żyje, żyje na lewo.
Leżysz, szmata! O kurwa, zabiję!
Kurwa, oj. Zabił cię.
Nie, ktoś inny mnie zabił.
O!
Ja go zabiłam. Jakiś inny koleś.
Cicho.
OnlyFans Father. Co to kurwa było? Ty żyjesz?
Tak.
Tam jeszcze jeden był. No ja go kurwa zabiłam. Ej, to był kurwa scav. Ten na lewej. Kumasz?
No.